Więc wiosna to pora roku, w której należy zająć się wątrobą i pęcherzykiem żółciowym, ponieważ właśnie podczas tego okresu organy te wykazują wzmożoną aktywność. I wiecie już o tym, że oba te organy należą do elementu drewna, a porą roku, która jest przypisywana temu elementowi, to jest właśnie wiosna, więc podczas tego okresu mamy łatwiejszy dostęp do tych organów, więc one są też chętne do współpracy, możemy je łatwo oczyścić i trochę zregenerować. Generalnie wiosną powinniśmy jeść mniej i nawet pościć, żeby oczyścić ciało z tłuszczów i ciężkiego pożywienia zimowego. Zimą byliśmy bardziej nastawieni na odżywienie, regenerację, odpoczynek. Mieliśmy również mniej aktywności fizycznej. Pożywienie, które jedliśmy, było bardziej o ciepłej termice i rozgrzewające. Natomiast wiosną możemy sobie pozwolić właśnie bardziej więcej produktów surowych, krócej gotowanych, także w ten sposób. Wskazane jest, aby dieta nasza zawierała ona pokarmy, które podkreślają charakterystyczne dla wiosny właściwości yang, jak wznoszenie, ekspansję, czyli młode rośliny, świeżą zieleninę, kiełki. Powinniśmy raczej unikać produktów tłustych, mięsnych, nabiału, sera, ponieważ te produkty powodują opadanie energii w dół. Wiosną również jest wskazane, żebyśmy zaczęli aktywność fizyczną na świeżym powietrzu, żeby właśnie szybkie spacery, więcej ćwiczeń, możemy sobie na to pozwolić, bo nasze ciało jest gotowe i przede wszystkim, żeby poruszyć tą naszą energię, który został nagromadzony podczas zimy. Wskazane jest również, żebyśmy jedli produkty o smaku słodkim oraz ostrym, ponieważ smak słodki harmonizuje wątrobę. W tym przypadku to będą zboża, rośliny strączkowe, buraki, młoda marchew, młode ziemniaki, takie właśnie produkty skrobiowe. Natomiast jeżeli chodzi o smak ostry, to smak ostry pobudza energię i zastój nagromadzony po zimie, więc przede wszystkim przyprawy takie jak bazylia, majeranek, tymianek, liść laurowy oraz przede wszystkim rzodkiew, botwinkę. Dokładną listę produktów podam podczas dalszego nagrania. Także tak to wygląda. Także oczyszczenie wątroby powinno właśnie się odbywać podczas wiosny i zacznijmy właśnie od diety, od aktywności fizycznej i przede wszystkim zacznijmy trochę się mniej stresować.
No więc tak, teraz trochę opowiem Wam o aspektach fizycznych związanych z zaburzeniem równowagi wątroby. I w dzisiejszym świecie chyba wątroba jest najbardziej przeciążonym organem z wszystkich naszych organów, ponieważ otaczamy się różnymi środkami chemicznymi, stosujemy różne kremy na ciało, tak samo bierzemy ubrania w środkach chemicznych, czy też same to zanieczyszczenie środowiska, ale również jemy produkty, które są przetworzone, bogate w tłuszcze, a to wszystko tak naprawdę zakłóca setki procesów biochemicznych zachodzących w wątrobie. I tak, jednym z objawów nierównowagi w elemencie drewna jest to problemy emocjonalne związane z gniewem. Osoby, które mają niezrównoważoną wątrobę, są aroganccy, złośliwi, szybko się złoszczą, to jest taki charakter impulsywny, wybuchowy. I jeżeli nie pozwolimy tym organom się oczyścić i nie pozwolimy tym emocjom jakby przekształcić, mogą one doprowadzić do depresji. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt fizyczny, według medycyny chińskiej, pierwszy to jest zastój wątroby. Zastój wątroby jest to najczęstszy przypadek nadmiaru, który powstaje wskutek pożywienia tłustego i ciężkiego, w wyniku czego wątroba staje się powiększona i spowolniona w swych próbach zapewnienia prawidłowego przepływu qi. Wtedy qi ulega zastojowi w wątrobie i nie jest właściwie rozprowadzana. Mówi się, że wątroba zarządza ścięgnami i oczami i kiedy w organizmie przepływ tej energii qi jest spowolniony lub nieprawidłowy oraz niedostateczny przepływ płynów ustrojowych, wtedy ścięgna nie są odpowiednio nawilżone, w wyniku czego są bardziej podatne na stany zapalne i na różne urazy. Natomiast oczy stają się obrzmiałe, ponieważ właśnie wokół oczu płynie sobie meridian pęcherzyka żółciowego i on jest odpowiedzialny za natlenienie oczu, właśnie żeby odżywić oko. I jeżeli ten przepływ energii czy jest nieprawidłowy i ulega zastojowi, to mogą być problemy ze wzrokiem, mogą być oczy obrzmiałe, zaczerwienione, łzawienie lub brak łez, albo właśnie dalekowzroczność, krótkowzroczność, generalnie problemy ze wzrokiem.
No i teraz zbliżamy się do trzeciego pojęcia, czym jest gorąco wątroby. Długotrwały zastój wątroby powoduje nadmierne zużycie całego naszego systemu, w wyniku czego powstaje coś takiego jak gorąco wątroby. Gorąco wątroby jest bardzo szerokim pojęciem, ale jego przede wszystkim objawy są takie, że mamy problemy z zaparciami, bóle głowy, zawroty głowy, nadciśnienie, problemy z oczami, czy też właśnie jeżeli chodzi o emocje, to przede wszystkim złość i gniew. I długotrwały zastój wątroby powoduje to, że z żółci, która produkowana jest przez wątrobę, wytrąca się osad, który to jest takie nagromadzenie, które przypomina kamienie, piasek, czy też właśnie muł, który osadza się w pęcherzyku żółciowym. I szczególnie polecam osobom, które wychodzą z różnych przewlekłych chorób, żeby zacząć właśnie od oczyszczenia pęcherzyka żółciowego oraz osobom, które mają stresujący tryb życia. Podam Wam teraz przepis, który jest bardzo bezpieczny i stopniowo oczyszcza pęcherzyk żółciowy z tych właśnie nagromadzeń. I przepis jest bardzo prosty tak naprawdę. Przez 21 dni jesz pomiędzy posiłkami do 2 rzodkiewek. Rzodkiewka ma taki trochę ostrawy smak, więc pobudza wątrobę z oczyszczania i zastoju zimowego. Następnie pijesz do 5 filiżanek, czyli około 5, tak naprawdę 5 filiżanek powinniśmy pić tego naparu z rumianu rzymskiego. Rumian rzymski, tak jak rumian pospolity, należą do rodziny astrowatych, jednakże rumian rzymski ma troszeczkę inny posmak niż rumian pospolity. Natomiast jeżeli masz problem, żeby dostać rumian rzymski, inaczej to jest rumian szlachetny, to możesz oczywiście kupić rumian pospolity, pić 5 filiżanek tego naparu dziennie oraz przez 2 miesiące, przez 6 dni w tygodniu olej lniany. I teraz tak, ten olej lniany jest od 3 do 5 łyżek. Możesz polewać po prostu jedzenie, tak jak jesz, podczas posiłku, czy też po prostu łyżeczka, czy łyżka oleju rano, w południe, wieczorem, w zależności od wagi. Jeżeli jesteś szczupłą, to możesz około 3 łyżek, jeżeli natomiast jesteś większy mężczyzna, no to oczywiście 5 łyżek dziennie. I to przez 6 dni w tygodniu, przez 2 miesiące. I to jest takie stopniowe oczyszczenie wątroby. Na początku ją pobudzamy, następnie oczyszczamy. Olej lniany ma bardzo dużo pozytywnych właściwości i szczególnie polecany jest przy oczyszczaniu pęcherzyka żółciowego.
No i zbliżamy się teraz do ostatniej części naszego spotkania. Chciałabym tak naprawdę podsumować wszystko, co do tej pory mówiłam i dać Wam krótki przepis na szybki detoks i żebyśmy mieli więcej siły podczas tej wiosny. I dietetyczne zasady leczenia wątroby są takie, aby w pierwszej kolejności unikać produktów przetworzonych, zmniejszyć ilość leków, środków chemicznych, nie jeść produktów takich smażonych na głębokim tłuszczu, unikać mięsa i przede wszystkim jeść mniej. Druga rzecz to jedzmy produkty, które pobudzą wątrobę. Są to produkty o ostrawym smaku. Wszystkie przyprawy jak bazylia, majeranek, rozmaryn, kminek, liść laurowy, cała zielenina, czyli wszystko, co teraz będą kiełki, właśnie świeża zielenina typu bazylia oraz rzepa, kalafior, rzodkiewka oraz pokrzywa. Pokrzywa, słuchajcie, ma w ogóle świetne podwójne działanie, bo nie tylko pobudza wątrobę, oczyszcza krew, ale przede wszystkim wzmacnia nerki. Ona ma taką chłodną termikę, w wyniku czego świetnie wyprowadza gorąco z wątroby. No i ma działanie diuretyczne, czyli reguluje wodą w naszym ciele i świetnie wyprowadza wilgoć, więc możemy sobie robić napar z pokrzywy, dodawać do dań pokrzywę i tak naprawdę pokrzywa jest bardzo łatwo dostępna i najlepiej ta świeża pokrzywa z końca kwietnia, z początku maja będzie dostępna na bazarkach, więc zacznijmy po prostu jeść co dostępne. Teraz jest czas właśnie, gdzie to wszystko rośnie, kwitnie i powinniśmy tego po prostu wchłaniać garściami. Następna rzecz to jedzmy produkty, które harmonizują wątrobę. Są to produkty o słodkim smaku. Przede wszystkim nie chodzi mi o słodycz typu cukierki, ale przede wszystkim właśnie zboża, rośliny strączkowe, marchewki, ziemniaki, buraki, takie świeże, młode. No i przede wszystkim miód. Miód ma działanie odtruwające. Jeżeli połączymy łyżeczkę miodu z łyżeczką octu jabłkowego i w filiżance wody, to będzie jeszcze mocniejsze działanie, więc to też możemy już sobie zacząć robić. I następna rzecz to jedzmy produkty, które odżywią wątrobę, czyli odżywią krew, jakby pobudują naszą wątrobę. Są to przede wszystkim takie zielone produkty jak chlorofil, chlorella, mikroalgi, sinice, ale przede wszystkim też pokrzywa i właśnie botwinka. Botwinka niedługo zagości też na naszych stołach, więc to trzeba po prostu też jeść w różnych formach. No i ostatnia rzecz to ruch. Chodzi o ćwiczenia, spacery. Jest to taka wznosząca energia, będziemy mieli więcej energii, chęci, także chodźmy na spacery, na szybkie spacery. Jest to najlepsza pora, żeby właśnie zacząć aktywność po zastoju zimowym. I teraz chciałam Wam podać przepis na szybki detoks naszego ciała.
Przepis też również sprawdzony i bezpieczny. I w pierwszej kolejności mieszamy dwie łyżki albo łyżeczki, w zależności po prostu jak ostro lubisz, czy jaką masz wagę ciała. To załóżmy, że łyżeczki, dwie łyżeczki octu jabłkowego z dwiema łyżeczkami soku z cytryny świeżej. Do tego dodajmy pół łyżeczki imbiru, 1/4 łyżeczki cynamonu, szczypta pieprzu cayenne i łyżka albo łyżeczka miodu. Mieszamy to wszystko w ciepłej wodzie lub w wodzie o temperaturze pokoju, w temperaturze pokojowej i możemy sobie to rano zrobić i sobie dać do bidonu i sobie popijać w ciągu dnia. Tutaj chciałam tylko szybko Wam powiedzieć, że wszystkie składniki, jaką mają funkcję, to przede wszystkim tak, cytryna ma zasadowy wpływ na nasze ciało, obniża cukier w naszym ciele oraz jest źródłem witaminy C. Jeżeli chodzi o imbir, to przede wszystkim wzmacnia naszą odporność, rozgrzewa nasz trochę od środka. Trzecia rzecz to było właśnie pieprz cayenne, zwiększa metabolizm naszego ciała. Cynamon to jest najlepszy przeciwutleniacz. No i ocet jabłkowy to przede wszystkim pobudza naszą wątrobę do działania, do oczyszczania, a miód to ma działanie odtruwające, pobudzające i harmonizujące naszą wątrobę. Może bardziej harmonizuje niż wątrobę, niż pobudza jak ocet, ale też właśnie ma za zadanie właśnie wpłynąć na naszą wątrobę. Słuchajcie, wszystkie te przepisy, które do tej pory podałam i na oczyszczenie pęcherzyka żółciowego, i na ten szybki detoks naszego ciała, znajdziecie na stronie Facebooka AKU PUNKT oraz na moim profilu na Instagramie Bolorfus AKU PUNKT. I też tam będzie krótki opis, jak oczyścić wątrobę, co z nimi robić, dokładny przepis tych wszystkich składników. Także spokojnie możecie zajrzeć, jak macie wolną chwilę. Tymczasem kończę dzisiejsze nasze spotkanie. Jeżeli macie jakieś pytania, też piszcie do mnie. Do usłyszenia następnym razem.